Trwają Mistrzostwa Europy w pływaniu w płetwach na basenie krytym. Od piętnastego lipca olsztyńska Aquasfera gości utytułowanych zawodników ze Starego Kontynentu.
Duża impreza, jeżeli chodzi o, o płetwy, to wydaje mi się, że to jest impreza najwyższej rangi, jaką, jaką organizujemy. Nasz obiekt, mimo już upływu kilkunastu lat, nadal spełnia wszystkie standardy, jeżeli chodzi o wymogi sportowe. Myślę, że też wyróżnia się na pewno architekturą, dlatego też zarówno i władze Europejskiej Federacji, jak i, i zawodnicy są bardzo zadowoleni. Wszystko przebiega bez problemu i mam nadzieję, że tak będzie do końca.
stu osiemdziesięciu sportowców z dziewiętnastu państw rywalizuje w konkurencjach znacząco różniących się od pływania klasycznego.
Pływamy w monopłetwie i w płetwach pojedynczych. Są całkowicie inne czasy. Style, jeżeli możemy to tak nazwać, to jest pływanie pod wodą na dystansach pięćdziesiąt, czterysta, pływanie z butlą też i mamy też bezdech.
Nie wszyscy wiemy, że we wspomnianych konkurencjach zawodnicy z Polski należą do ścisłej europejskiej i światowej czołówki. Są wśród nich rekordziści świata.
Kropidłowski, Siódmiak, to, nasi, to są nasi zawodnicy, którzy biją się na arenach światowych. No i myślę, że tutaj w tej Europie też coś zdobędziemy.
Wielu z liczących się dzisiaj zawodników, zanim rozpoczęło swoją przygodę z płetwami, uprawiało pływanie klasyczne.
Chciałam spróbować, wydawało się to bardzo ciekawe. Taka miła odskocznia od pływania klasycznego, które jest o wiele wolniejsze od pływania w płetwach. Szczególnie zawsze zachęcała ta ogromna płetwa, która wygląda po prostu niesamowicie, szczególnie w tych dystansach pod wodą.
Żeby osiągnąć ten sam cel, pływający w płetwach muszą nierzadko wykonywać inne ruchy i używać większej siły niż pływacy klasyczni, a i prędkości są różne.
U nas tak naprawdę e, najszybsi zawodnicy na pięćdziesiąt metrów osiągają prędkość trzynastu sekund. To jest niesamowite i nieporównywalne.
To już nie pierwsze Mistrzostwa Europy w tej dyscyplinie organizowane w Olsztynie.
Ja bym sobie życzył, żeby y, wszystkie miasta miały tak przyjazną i tak dobrą infrastrukturę sportową. Dlaczego? Dlatego, że tu jest wszystko. Tu są trybuny, tu są, y, tu są urządzenia startowe, y, tu jest profesjonalna obsługa, tu jest też przyjaźń taka, która jest i takie fajne patrzenie miasta na to. To jest ważne, bo, bo jeżeli na przykład obiekty gdzieś w Polsce posiadamy i chcielibyśmy zrobić jakieś zawody, to też musi być przyjazna atmosfera. Tu dostajemy wszystko.
Mistrzostwa Europy w pływaniu w płetwach potrwają do dwudziestego lipca.